No to przy okazji nowej poszkicówki pożegnamy również starą. Kartka z Poznania poleciała tym razem do Krakowa. Pozdrowienia dla X T R. Cześć, witam wszystkich z Poznania w takim remanentowym, krótkim odcinku. Jestem Wam winien rozwiązanie konkursów, dwóch konkursów, a mianowicie po pierwsze obiecany kubeczek, może by takowy z okazji trzystu subskrybentów, za co bardzo Wam cały czas dziękuję, że jesteście na moim kanale, jest Was coraz więcej, także cieszy mnie to bardzo. A więc, a więc kubeczek za moment losujemy, a także oczywiście wspomnienie z fantastycznego festiwalu w Świdnicy. Nie wiem, jak określić jak najlepszym słowem, ale takim hiperfantastycznym słowem chciałbym określić to wydarzenie, ponieważ no, zrobiło na mnie olbrzymie, olbrzymie wrażenie, myślę, że nie tylko na mnie. I to, co mamy do rozlosowania dzisiaj, to oczywiście pamiątkę z tego wydarzenia, czyli poszkicówkę. Nie będę przedłużał, ponieważ zarówno przed nami, jak i przed chwileczką nowe odcinki, nowe przygody, więc jest tego naprawdę dużo. Szkoda czasu. Losujemy, a za dosłownie pewnie parę dni najdalej zaproszę Was na kolejne filmy z kolejnych miejsc. Także nie przedłużając, idziemy do losowania kubeczka i poszkicówki. I jeszcze raz Wam bardzo dziękuję, że oglądacie, jesteście, komentujecie i bierzecie też udział w tych konkursach. Zapraszam oczywiście od razu do następnych. W takim razie na pierwszy ogień kubeczek, bo to już ładnych parę odcinków temu, osiemdziesiąt trzy to był numer, odcinek, przypomnę, o nasze przygody z kubeczkami, kawiarkami podczas tworzenia może by takowozu. I co? Robimy losowanie przy muzyce chyba, co? Tak jak poprzednio, bez zbędnego gadania. Także losujemy. Zrób to! A więc w tym komentarzu nie ma, z tego co wiem, słowa trzysta, ale zaraz jeszcze sprawdzę. Liczby trzysta, nie słowa trzysta. Jest siemanko. Tak, tak, tutaj, tutaj trzysetki nie ma. Więc jeszcze raz. Szybciutko. Ok. I jeszcze raz.
Ciach. X T R, słuchajcie, czyli no można powiedzieć taki, jak to się mówi, combo, bo do X T R szła dopiero co poprzednia poszkicówka, także gratuluję, gratuluję. Nic tak nie sprawia frajdy, jak zrobienie czegoś samodzielnie, zwłaszcza takiej elektryki. To prawda, słuchaj stary, to prawda, to tym bardziej, że ja się tym kompletnie, jak wiecie, nie zajmowałem wcześniej. Jeszcze tylko pozwolę sobie, żebyście wszyscy widzieli, że w komentarzu jest trzysta. Oczywiście duma mnie rozpiera, że jestem w elitarnej grupie trzysta. Prawdziwi Spartanie. <laughs> Brawo, brawo. Bardzo dziękuję za ten komentarz, za wszystkie komentarze. Wam zresztą wszystkim bardzo dziękuję za te komentarze. I kubeczek wędruje do X T R, także yy, proszę bardzo tutaj X T R pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dwa. No proszę, dopiero co poszkicówka w poprzednim losowaniu, teraz ten oto kubeczek z naklejkami, yy, z, z wlepami kanału. Także zachęcam również Was wszystkich do brania udziału w tych konkursach, bo będzie ich więcej, kubeczków też będzie więcej, to już dzisiaj zdradzę. Do kubeczka oczywiście lądują dodatki, czyli naklejka, może by takowa, i wlepy. To takie bonusy, o których może nie mówiłem, ale zawsze będą dodawane. Pocztówka natomiast, poszkicówka ma pamiątki festiwalowe, czyli jest tutaj i festiwalowa pieczątka, i świdnicka pieczątka grupy U S K, Urban Sketchingowej Grupy Świdnickiej. Nie będzie to pewnie zbyt wiele miejsc na pozdrowienia, coś tam wpiszę z wielką przyjemnością. Jako że jest to poszkicówka z fantastycznego świdnickiego festiwalu, no to musiało się na niej znaleźć również trochę miejsca na świdnicką pieczątkę, festiwalową pieczątkę, moje pieczątki, także kolorowa dość ta pocztówka z dwóch stron tym razem. Jakieś tam pozdrowienia się pewnie też wcisną gdzieś w narożniku, ale myślę, że głównie jest to pamiątka z tego wielkiego święta Urban Sketchingu. To lecimy do losowania w takim razie yy, naszej poszkicówki. Poszkicówkę znowu musimy wyciągnąć, czyli, czyli, czyli. Poszkicówka yy, była w, w odcinku osiemdziesiątym ósmym, czyli yy, odcinku trzecim ze Świdnicy. Powstawała w cukierni Gałka.
Poszkicówka ze Świdnicy, właściwie ze Świdnicy pierwsza poszkicówka, Kolejna poszkicówka na kanale to widok z lodziarni Gałka na rynku.
To jest dokładnie ta sama, którą przed chwilą widzieliście u mnie w ręce. Notabene Gałkę jeszcze raz polecam, fantastyczna cukiernia w Świdnicy z fantastycznymi lodami rzemieślniczymi.
Wiecie, co robić, jest kartka i do wygrania oczywiście poszkicówka za komentarz.
Zabieramy ten kod, czy zabieramy ten link
Losowanie pewnie za dwa trzy odcinki.
i film widzieliście, jak ktoś nie widział, zapraszam.
Także serdecznie
I oczywiście losujemy znowu w muzyce. Proszę bardzo, dość enigmatyczny user, user E E dwa G V pięć D T dwa D, to są te, podejrzewam, YouTube'owe oznaczenia. Kartka? Chętnie. No to proszę bardzo, jest kartka i ja również chętnie wyślę ją do Ciebie. Zaraz spróbuję jeszcze tylko znaleźć ten komentarz wśród komentarzy, może nam to trochę rozjaśni, kim jesteś. No nie za bardzo pewnie nam rozjaśni. Tak, faktycznie jest user E dwa G V pięć D T D dwa. Ja wpiszę po prostu tutaj pod tym komentarzem wygrałeś czy wygrałaś. I zachęcam jak zwykle do kontaktu na mail. Gratuluję. Nie wiem jeszcze jak z imienia Ci podziękować, ale ta poszkicówka powędruje do Ciebie. Jak zwykle proszę o kontakt na nasz mail podany na kanale, podany też w filmie i proszę tam o wpisanie adresu pocztowego, ponieważ pocztówki staromodną metodą wędrują do Was zawsze w sposób tradycyjny, czyli pocztą polską. Gratuluję zatem jeszcze raz X T R, kubeczek i user E E dwa G V pięć D T dwa D poszkicówka. Czekam na Wasze maile do X T R. Oczywiście mam adres, bo dopiero co wysyłałem kartkę, także czekam przede wszystkim od tajemniczego usera na adres pocztowy i będę wysyłał do Was te przesyłki z wielką radością. Dziękuję Wam wszystkim za udział. Na pewno niedługo nowe kartki, znowu z nowych miejsc, znowu będą zaskoczenia, także czuwajcie i bawmy się dalej. Zapraszam serdecznie.